Powiedz mi, jak ściągają ci studenci tutaj na AWF-ie?
No ja myślę, że dość nieźle. Myślę, że dają radę i w sztuce ściągania myślę, że studenci AWF-u no, są jednymi z przodujących.
Czy studenci ściągają?
No pewnie, że ściągają. Każdy ściąga.
Każdy ściąga, mówisz, tak?
No pewnie.
Ty również.
No ja również.
I jak ściągasz? Powiedz mi, jakieś tajniki zdradź.
Nie powiem, nie zdradzę, no bo co? Jeszcze jakiś nauczyciel będzie oglądał, to gdzie? No nie powiem.
Różnego rodzaju karteczki, zwykłe białe, tak? I co jeszcze? No foliki, długopisiki, no kurde, no każdy nas to umie, nie? No to co?
Wydaje mi się, że jest to bardzo popularna praktyka na studiach wyższych.
Głównie mogą ściągać inne prace, wiadomości od wyższych roczników oraz na egzaminach.
Czy to ty jesteś tym prawie magistrem w ściąganiu?
Można tak powiedzieć.
Dobrze, czemu można tak powiedzieć? Co spowodowało to? Jakieś osiągi?
Każdy student na ten temat coś może powiedzieć.
No ale to ty jesteś prawie że magistrem.
No tak.
Czy studenci warszawskiego AWF-u skoczą na muzodajnia.pl, żeby pobrać 4200 utworów całkowicie legalnie?
Rzućcie oszczepy, idzie im całkiem nieźle. Zobaczymy, jak rzucą się na nasze kawałki.
Zaraz się o tym przekonamy. Czy można ściągać coś poza uczelnią?
No, z muzodajni na przykład.
Z muzodajni, czyli znasz już to.
Tak, oczywiście.
Słyszałeś na przykład o muzodajni.pl?
O muzodajni.pl, tak słyszałem.
Nowość w ściąganiu, słuchaj, legalnie prawie za bezcen ściągasz sobie pliczki.
Naprawdę, legalnie, legalnie 4200 kawałków, co ty na to?
No to chyba fajne, przynajmniej jak legalnie, no to fajnie, prawda?
To ogólnie muzodajnia to jest raczej fajna inicjatywa.
No mi się wydaje, że tak, no.
Koleżanka tam się właśnie loguje, ja może się później zaloguję po zajęciach. Myślę, że to fajna sprawa. Muzodajni dziękujemy.